Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego urodziłeś się właśnie tego dnia, a nie innego? Dlaczego to właśnie ta data w kalendarzu wyznacza początek twojej historii? Nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydaje się to przypadkiem, każda narodzina mają w rzeczywistości znacznie głębsze znaczenie, niż zwykle sobie wyobrażamy. Według mądrości Pisma Świętego twoje życie zostało starannie zaplanowane na długo przed twoim pierwszym oddechem. W Księdze Jeremiasza jeden i pięć dziesiątych czytamy: zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię już. Zanim wyszedłeś z łona matki, ustanowiłem cię kapłanem dla mojego ludu Jerozolimy. To ukazuje nam coś naprawdę niezwykłego. Nie jesteśmy tutaj przez przypadek. Każdy szczegół, włącznie z datą naszych narodzin, jest częścią boskiego planu, który jest większy, niż możemy sobie wyobrazić. Dziś wspólnie zgłębimy potężną ideę. Niektóre daty urodzenia mogą być znakiem, że zostałeś wybrany do wyjątkowego celu. Zainspirowani naukami Jezusa, biblijnymi opowieściami i prawdziwymi historiami odkryjemy głębokie duchowe znaczenie, które może kryć się za pozornie zwykłym dniem Twoich narodzin. Ponadto nauczysz się rozpoznawać znaki, które mogą wskazywać, że masz do spełnienia szczególną misję. Jeśli kiedykolwiek czułeś się inny, jakby czekało na ciebie większe przeznaczenie, przygotuj się. Ta duchowa podróż może przynieść ci odpowiedzi i o twoją wiarę w plan, jaki Bóg dla ciebie przygotował. Aby zrozumieć znaczenie naszej daty urodzenia, musimy najpierw pamiętać, że w wierze chrześcijańskiej nic nie dzieje się przypadkowo. Każde spotkanie, każde wydarzenie i oczywiście każde narodziny są częścią wielkiego gobelinu, który tka Bóg. Jezus poprzez swoje przypowieści przekazywał głębokie prawdy o boskiej opatrzności. W przypowieści o zagubionej owcy, Ewangelia według Łukasza, rozdział piętnasty, Jezus pokazał nam, jak wiele znaczymy w oczach Boga. Każda dusza jest nieskończenie ważna. Skoro Bóg troszczy się o każdą owcę, to jak mógłby nie zaplanować dokładnego momentu, w którym każdy z nas pojawi się na tym świecie? W innym miejscu Jezus mówi, nawet włosy na waszej głowie są policzone. Nie bójcie się, jesteście warci więcej niż wiele wróbli. Ewangelia według Łukasza, rozdział dwunasty, werset siódmy. Te słowa zapewniają nas, że jesteśmy widziani, znani i głęboko kochani przez Stwórcę, jeszcze zanim się urodziliśmy. Nasze urodziny nie są przypadkiem. Są one bosko zaaranżowanymi punktami wyjścia, mającymi określone cele w Bożym planie.
Zanim przejdziemy dalej, zostawcie nam proszę w komentarzach swoją datę urodzenia. To nie jest tylko ciekawostka, lecz pierwszy krok do budowania wspólnoty wiary, wsparcia i boskiego przeznaczenia. Kiedy przyglądamy się Pismu Świętemu i historii ludu Bożego, odkrywamy, że daty i liczby mają głębokie, symboliczne znaczenie. Na przykład starożytny kalendarz hebrajski był pełen świętych świąt i przeznaczonych z góry momentów, z których każdy odzwierciedlał pewne aspekty boskiego charakteru. Czy wiedzieliście, że narodziny Jezusa, które obchodzimy dwudziestego piątego grudnia, symbolizują światło zwyciężające nad ciemnością? Nawet jeśli dokładna data wciąż budzi kontrowersje, jej znaczenie jest ogromne. Każde narodziny niosą ze sobą iskrę nadziei, nową szansę dla boskiego światła, by przemienić świat. Liczba siedem, która w Biblii symbolizuje doskonałość, przypomina nam również, że Bóg kończy swoje dzieło w sposób doskonały i w swoim idealnym czasie. Stworzył świat w sześć dni, a siódmego dnia odpoczął, pozostawiając tym samym wieczny wzór doskonałości i harmonii. Tak jak kluczowe wydarzenia w historii zbawienia miały miejsce w starannie wybranych momentach, tak i twoje narodziny mogą nieść ze sobą szczególne powołanie, wyjątkową misję, którą tylko ty możesz wypełnić. Na przestrzeni wieków wierzący i uczeni zauważyli, że niektóre daty wydają się mieć szczególne duchowe znaczenie. Ludzie urodzeni w określonych dniach wykazują wspólne cechy, niezwykłe talenty, duchową wrażliwość, zdolności przywódcze lub niewytłumaczalną charyzmę, która inspiruje innych. Te przypadki nie są przypadkowe. Są one znakami inteligentnego i pełnego miłości planu, który działa w naszym życiu. Na przykład trzeciego marca, często kojarzony z kreatywną i uzdrawiającą duszą. Ludzie urodzeni tego dnia zazwyczaj posiadają głębokie duchowe zrozumienie oraz zdolność przemieniania cierpienia w piękno i pocieszenie. piątego maja, związany ze szczególnymi błogosławieństwami i boską ochroną. Osoby urodzone tego dnia często doświadczają cudów w kluczowych momentach swojego życia. siódmego lipca, osoby te cechuje wysokie duchowe uświadomienie, poszukują odpowiedzi poza tym, co widzialne i odczuwają silną potrzebę prowadzenia innych ku światłu. dziewiątego września. Są obdarzeni praktyczną mądrością oraz zdolnością pomagania innym w odnajdywaniu sensu w życiowych zmianach.
dwudziestego piątego grudnia. Osoby urodzone w dzień narodzin Chrystusa często noszą w sercu misję miłości, współczucia i bezinteresownej służby. To tylko kilka wybranych dat. Każdy dzień w kalendarzu może być przez Boga zasianym ziarnem przeznaczenia. Podczas własnych podróży spotkałem ludzi, których ścieżki życiowe odzwierciedlały głębokie powiązanie między datą ich urodzenia a duchowym przeznaczeniem. Pamiętam na przykład przewodniczącego wspólnoty, który urodził się pierwszego stycznia i już jako dziecko miał naturalny dar jednoczenia ludzi. Wiele lat później założył ośrodek, który odmienił życie setek rodzin. Albo przypadek pastora, który urodził się siódmego lipca i opowiadał, jak już w młodym wieku miewał objawiające sny i odczuwał nieuniknione powołanie do posługi duchowej. Te historie nie są odosobnionymi przypadkami. Są żywymi odzwierciedleniami większej prawdy. Twoje życie ma o wiele głębsze znaczenie, niż możesz sobie wyobrazić. A data twoich urodzin może być jednym z kluczy do jego odkrycia. Do tej pory zobaczyliśmy, jak data twoich urodzin może być silnym znakiem szczególnego powołania. Ale duchowa rzeczywistość sięga jeszcze dalej. Bycie wybranym nie zależy tylko od dnia twoich narodzin. Istnieją głębsze, subtelniejsze znaki, które być może od dawna szepczą ci, że twoje życie ma wyższy cel. Odkrycie tych znaków może być pierwszym krokiem do przyjęcia przeznaczenia, które Bóg dla ciebie przygotował. Dziś przyjrzymy się najważniejszym wskazówkom, które mogą sugerować, że zostałeś wybrany do czegoś niezwykłego. Po pierwsze, poczucie inności od najmłodszych lat. Jednym z najczęstszych znaków u osób wybranych jest nieustanne poczucie, że się nie pasuje do reszty. Może już jako dziecko miałeś wrażenie, że twoje zainteresowania, myśli lub spojrzenie na życie różniły się od tych, które mieli twoi rówieśnicy. Tej różnicy nie należy postrzegać jako braku. Wręcz przeciwnie, może to być znak, że zostałeś obdarzony wyjątkowymi darami i zadaniami. Przypomnijmy sobie historię Józefa z Księgi Rodzaju. Miał sny, których jego bracia nie rozumieli, sny przepowiadające mu przyszłość przywódcy i wybawcy. Pomimo odrzucenia i zdrady Józef wytrwał, a jego wyjątkowość okazała się kluczem do wypełnienia boskiego przeznaczenia.
Możliwe, że z powodu swojej natury również doświadczyłeś chwil niezrozumienia lub samotności. Jeśli tak, nie zniechęcaj się. Jest bardzo prawdopodobne, że Bóg od samego początku przygotowywał cię na coś znacznie większego. Po drugie, chwile nadprzyrodzonego prowadzenia. Kolejnym mocnym znakiem, że jesteś wybrany, są niewytłumaczalne momenty boskiego prowadzenia. To są chwile, w których w pozornie tajemniczy sposób coś lub ktoś kieruje tobą w odpowiednim momencie, chroni cię przed błędem, prowadzi do jakiejś okazji lub ratuje przed niebezpieczeństwem. Mojżesz miał takie doświadczenie, kiedy Bóg przemówił do niego z płonącego krzewu pośrodku jego zwyczajnego życia. W podobny sposób Paweł doświadczył nadprzyrodzonego spotkania w drodze do Damaszku, które na zawsze odmieniło jego życie. Być może ty także słyszałeś wewnętrzny głos, miałeś przeczucie albo doświadczyłeś tak precyzyjnych zbiegów okoliczności, że nie da się ich wytłumaczyć zwykłym przypadkiem. Nie ignoruj takich momentów. Mogą to być wyraźne znaki, że jesteś prowadzony do swojego prawdziwego powołania. Historia, którą niedawno usłyszałem, opowiada o kobiecie, która pewnego popołudnia zmieniła swoją codzienną trasę do domu i dzięki temu uniknęła poważnego wypadku. Odebrała to obejście jako ostrzeżenie i boską ochronę. Od tego czasu jej życie obrało zupełnie nowy kierunek, pełen sensu i wiary. trzy. Wyjątkowe duchowe dary. Wybrani ludzie często odkrywają w sobie szczególne dary, które nie tylko ich wyróżniają, ale także przygotowują do ich misji na świecie. Może to być zdolność uzdrawiania innych emocjonalnie lub fizycznie, niezwykła mądrość w doradzaniu i prowadzeniu, łatwość przekazywania wiedzy duchowej, a nawet talent artystyczny, który porusza duszę odbiorców. Biblia jest pełna przykładów mężczyzn i kobiet, którzy otrzymali niezwykłe talenty, by wypełnić swoją rolę w historii zbawienia. Salomon otrzymał mądrość, Mojżesz zdolności przywódcze, Eliasz moc czynienia cudów. Młoda kobieta, którą poznałem, odkryła swoją pasję do nauczania wiary, gdy była jeszcze nastolatką. Chociaż na początku wątpiła w siebie, z czasem zaakceptowała swój dar i dziś zmienia życie innych poprzez swoją posługę nauczycielską. Być może ty także masz talenty, które, jeśli oddasz je na służbę Bogu i innym, rozwiną się w nieoczekiwany sposób. Nie ignoruj tych darów. Są to boskie narzędzia, które zostały ci powierzone. Po czwarte, wielkie próby i wielkie zwycięstwa. W końcu niemal uniwersalnym wzorcem wśród wybranych jest to, że stają oni w obliczu wielkich wyzwań.
Próby, które wydają się niemal nie do zniesienia. Czasy straty, cierpienia lub niezrozumienia. Jednak te próby nie są karą. Są to duchowe kuźnie. To właśnie w ten sposób Bóg kształtuje, wzmacnia i przygotowuje swoich wybranych do misji, która ich czeka. Spójrz na Hioba. Jego życie było naznaczone ogromnym cierpieniem, utratą bliskich, chorobą, zdradą przyjaciół. A jednak jego wiara pozostała niezachwiana i ostatecznie został obficie pobłogosławiony i przywrócony do dawnego stanu. Współczesnym przykładem jest osoba, która po finansowym upadku i utracie całego swojego majątku, dzięki modlitwie i samopoznaniu odnalazła nową siłę. Odbudowała swoje życie, tym razem jednak skupiając się na służbie innym, stając się towarzyszką i mentorką dla osób, które również doświadczyły wielkich strat. Jeśli w swoim życiu przeszedłeś przez pustynię, nie trać nadziei. Najtrudniejsze próby są często fundamentem, na którym wyrastają największe zadania. Dotychczas przeanalizowaliśmy, jak twoja data urodzenia, doświadczenia, talenty i wyzwania mogą być wyraźnymi znakami, że zostałeś wybrany do szczególnego celu. Ale odkrycie tych znaków to dopiero pierwszy krok. Prawdziwa przemiana następuje wtedy, gdy z wiarą i determinacją zdecydujesz się podążać za tym powołaniem. Przyjęcie przeznaczenia, które Bóg przewidział dla twojego życia, wymaga odwagi, pokory i działania. Nie wystarczy wiedzieć, że masz misję. Musisz ją świadomie realizować każdego dnia. Dziś zobaczymy, jak możesz wykonać ten decydujący, kolejny krok, żyć powierzonym ci losem w pełni. Zanim pójdziesz dalej swoją drogą, ważne jest, abyś lepiej poznał samego siebie. Samoświadomość nie jest ćwiczeniem w dumie czy próżności, lecz aktem szczerości i pokory wobec Boga. Kiedy rozumiesz swoje mocne strony, słabości, pasje i lęki, możesz lepiej dostrzec dary, które Bóg w tobie złożył, łatwiej rozpoznasz wewnętrzne przeszkody, które musisz pokonać i wyraźniej zobaczysz, na jakim polu twoja misja będzie mogła rozkwitnąć. Psalm sto trzydziesty dziewiąty, wersety dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech uczy nas: badaj mnie, Boże, i poznaj moje serce. Doświadcz mnie i poznaj moje myśli. Zobacz, czy jestem na złej drodze i prowadź mnie drogą wieczną.
Prawdziwa duchowa samoobserwacja odbywa się u stóp Boga, w modlitwie i szczerej refleksji. Żądaj sobie istotne pytania, jakie talenty otrzymałem, które mogę wykorzystać w służbie innym. Jakie wyzwania lub zranienia mnie ukształtowały, abym lepiej rozumiał tych, którzy cierpią? Jakie działania napełniają mnie radością i poczuciem sensu? Jakie lęki muszę powierzyć Bogu, aby móc iść naprzód? Samoświadomość pomoże Ci pewniej kroczyć drogą, którą Stwórca dla Ciebie przeznaczył. Młoda kobieta odkryła, że jej pasja do śpiewania to nie tylko hobby, ale także sposób na przekazywanie przesłań nadziei. Kiedy w końcu przyjęła ten talent jako część swojego boskiego powołania, jej życie się zmieniło. Dziś inspiruje setki ludzi swoją muzyką. Podobnie mężczyzna, który początkowo odrzucał swoje zamiłowanie do nauczania Biblii, w końcu zaakceptował, że jego umiejętność prostego wyjaśniania duchowych tematów jest wyjątkowym darem. Dziś prowadzi studia biblijne, które głęboko wpłynęły na jego wspólnotę. Oba przypadki pokazują, że kluczowe jest zaakceptowanie siebie i tego, co w nas drzemie, aby wypełnić swoje powołanie. Ty również masz talenty i pasje, które nie są przypadkiem. Są one wskazówkami dotyczącymi twojej misji. Przyjęcie swojego powołania wymaga także, byś pogodził swoje osobiste pragnienia z boskimi planami. To nie zawsze jest łatwe. Często droga, którą Bóg dla nas przewidział, różni się od tej, którą sobie wyobrażaliśmy. Maria, matka Jezusa, jest jednym z najpiękniejszych przykładów takiego oddania. Kiedy anioł Gabriel oznajmił jej, że zostanie matką Zbawiciela, odpowiedziała z pokorą i wiarą: oto ja, służebnica Pańska. Niech mi się stanie według słowa Twego. Kropka. Ewangelia według Łukasza, rozdział pierwszy, werset trzydziesty ósmy. Nie stawiała żadnych warunków, nie żądała, by zrozumieć każdy szczegół. Po prostu zaufała. To jest rodzaj oddania, jakiego Bóg od ciebie oczekuje. Gotowość, by za nim podążać, nawet jeśli nie masz wszystkich odpowiedzi. Kiedy podporządkujesz swoje życie Jego woli, nawet jeśli droga nie zawsze będzie łatwa, poczujesz pokój i ukierunkowanie, które mogą pochodzić tylko z nieba. Aby wytrwać w swoim postanowieniu, codzienna modlitwa jest niezbędna. Dzięki temu wzmacniasz swoją więź z Bogiem, otrzymujesz pocieszenie w chwilach zwątpienia, zyskujesz jasność, by podejmować ważne decyzje. W Psalmie sto czterdzieści trzy i osiem dziesiątych czytamy: Pozwól mi rano usłyszeć o Twojej łaskawości, bo Tobie ufam. Wskaż mi drogę, którą mam iść, bo do Ciebie wznoszę moją duszę.
Nie lekceważ siły, jaką ma rozpoczęcie dnia rozmową z Bogiem. Nawet pięć minut szczerej modlitwy może odmienić cały twój dzień i ukierunkować go na właściwy cel. Uczyń modlitwę regularną praktyką, nie tylko w chwilach kryzysu, ale jako nieustanny dialog miłości i prowadzenia. Droga wybranego nie jest przeznaczona do tego, by kroczyć nią w ciągłej samotności. Bóg wykorzystuje także wspólnoty wiary, aby nas wzmacniać, zachęcać i kształtować. Aktywne uczestnictwo w Kościele, grupie modlitewnej lub chrześcijańskiej wspólnocie może przynieść Ci duchowe wsparcie w trudnych chwilach, otworzyć przed Tobą możliwości służby i rozwoju Twoich darów. Otaczasz się ludźmi, którzy tak samo wierzą w Twoje powołanie, jak Ty sam. Pewna kobieta opowiedziała, jak po latach samotności i zagubienia w kwestii swojego powołania odnalazła jasność, gdy dołączyła do małej grupy biblijnej. Wspólnota z innymi wierzącymi zmotywowała ją, by z nową wiarą przyjąć swoją misję. Jeśli nie należysz jeszcze do żadnej wspólnoty, módl się i proś Boga, aby zaprowadził cię w miejsce, gdzie będziesz mógł wzrastać, służyć i postępować na swojej duchowej drodze. Samo rozpoznanie swoich talentów nie wystarczy. Bóg wzywa cię, aby się aktywnie rozwijał i wykorzystywał w służbie innym. Nie ma znaczenia, czy twoim darem jest nauczanie, śpiewanie, uzdrawianie, przewodzenie, doradzanie czy tworzenie. Każda umiejętność, nawet jeśli wydaje się niewielka, może w rękach Boga stać się potężnym narzędziem. Angażuj się w projekty, dokształcaj się, ucz się od innych, podejmuj ryzyko. Im bardziej rozwijasz swoje talenty, tym więcej drzwi się przed tobą otworzy, byś mógł wypełnić swój życiowy cel. Pamiętaj, talent bez działania marnieje, ale talent w służbie Bogu rozkwita w nadprzyrodzony sposób. Przyjęcie swojego przeznaczenia to potężny akt. Ale życie nią dzień po dniu wymaga duchowej odporności. Wielu ludzi, którzy zostali wybrani do wielkich zadań, doświadcza chwil zwątpienia, samotności, a nawet cierpienia. Dziś porozmawiamy o tym, jak możesz wytrwać na swojej drodze, jak interpretować wyzwania jako część Bożego planu i jak w pełni przyjąć swoje przeznaczenie. Jednym z najczęstszych uczuć wśród tych, którzy odkrywają swoje powołanie, jest samotność. Nie dlatego, że są opuszczeni, lecz dlatego, że droga wybranych często różni się od drogi większości ludzi.
Spójrz na życie Jezusa. Zanim rozpoczął swoją publiczną działalność, spędził czterdzieści dni w całkowitej samotności na pustyni, gdzie był wystawiony na pokusy, modlił się i umacniał się do misji, która go czekała. Podobnie twoje chwile samotności mogą być momentami przygotowania. To są czasy, w których Bóg kształtuje twój charakter, oczyszcza twoją wiarę i wzmacnia twojego ducha. W takich momentach słuchaj głosu Boga. Pogłębiaj swoją modlitwę. Wzmacniaj swoją duchową tożsamość. Pamiętaj, samotność w rękach Boga nigdy nie jest bezowocna. To żyzna gleba, na której rozwijają się wiara, mądrość i odporność. Kiedy czujesz, że idziesz sam, przypomnij sobie te obietnice. Izajasz czterdzieści jeden, dziesięć. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem, który cię umacnia. Zawsze będę ci pomagał. Zawsze będę cię wspierał prawicą mojej sprawiedliwości. Psalm dwadzieścia trzy, cztery. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Samotność może być boskim zaproszeniem do pogłębienia swojej zażyłości ze Stwórcą. Wykorzystaj tę chwilę, aby wzmocnić swoją więź z Nim. Kolejnym nieuniknionym aspektem na drodze wybranych są wyzwania i próby. W Biblii wielokrotnie widzimy, jak wielcy duchowi przywódcy musieli pokonać ogromne trudności, zanim mogli wypełnić swoje powołanie. Józef został sprzedany jako niewolnik, zanim został zarządcą Egiptu. Dawid przez lata był prześladowany, zanim został królem. Paweł cierpiał więzienie, rozbicie statku i prześladowania, gdy niósł Ewangelię światu. Co ich łączy? Zrozumieli, że wyzwania nie były przeszkodą, lecz przygotowaniem. Każdy problem, każda strata, każdy ból może wzmocnić twój charakter, poszerzyć twoją cierpliwość i umocnić twoją wiarę. Bóg dopuszcza pewne próby nie po to, by cię zniszczyć, ale by wyposażyć cię do twojej ostatecznej misji. Niedawno usłyszałem historię mężczyzny, który po utracie pracy, domu i zdrowia w ciągu jednego roku znalazł w swojej wierze siłę, by odbudować się od podstaw.
Dziś prowadzi organizację, która pomaga osobom bezdomnym znaleźć nową szansę. Albo historia kobiety, która po długiej chorobie odkryła w sobie dar towarzyszenia umierającym i dawania im w ostatnich dniach pocieszenia, wiary i spokoju. Każda rana może stać się kanałem błogosławieństwa, jeśli pozwolisz Bogu przemienić twój ból w sens. Aby pozostać wiernym swojemu powołaniu, musisz wykształcić nawyki, które będą cię wzmacniać każdego dnia. Jednym z nich jest codzienna modlitwa. Karm swojego ducha tak, jak karmisz swoje ciało. Regularne czytanie Biblii. Słowo Boże jest twoim drogowskazem, twoim mieczem i twoją tarczą. Świadoma wdzięczność. Bądź wdzięczny nawet pośród prób. Wdzięczność zmienia perspektywę i wzmacnia duszę. Służenie innym. Służba to sposób, by wyjść z użalania się nad sobą i przypomnieć sobie, że twoje życie naprawdę ma znaczenie. Wspólnota z innymi wierzącymi. Nie idź sam. Szukaj wsparcia, rady i duchowej wspólnoty. Te nawyki nie usuną twoich problemów, ale sprawią, że staniesz się wobec nich niezachwiany. Kiedy zdecydujesz się w pełni żyć swoim powołaniem, dzieje się coś niezwykłego. Inspirujesz innych. Zmieniasz życie. Wypełniasz swoją rolę w Bożym planie. Może nigdy nie staniesz się sławny. Może twoje imię nie pojawi się w podręcznikach historii, ale na zawsze pozostaniesz w sercach tych, których dotknąłeś. Pamiętaj, że Jezus, będąc na ziemi, zmienił bieg historii nie przez dążenie do sławy czy władzy, lecz służąc z pokorą i miłością. Każdy uśmiech, który wywołasz, każde serce, które pocieszysz, każda dusza, którą przybliżysz do Boga, stanie się częścią twojego wiecznego dziedzictwa. Jak możesz w pełni przyjąć swoje przeznaczenie? Po pierwsze, zaufaj procesowi. Nawet jeśli nie wszystko rozumiesz, wiesz, że Bóg działa. Po drugie, działaj w wierze. Wiara bez uczynków jest martwa. Podejmuj kroki, nawet jeśli są bardzo małe. Po trzecie, wytrwaj w modlitwie. Nie trać codziennej więzi z Bogiem. Po czwarte, zaakceptuj etapy wzrostu. Czasami sens nie ujawnia się od razu. To jest podróż, a nie skok. Po piąte, świętuj każdy, nawet najmniejszy sukces. Każdy postęp, choćby najmniejszy, jest znakiem, że jesteś na właściwej drodze. Powołanie, które Bóg ci dał, jest wyjątkowe.
Nikt inny nie może zająć twojego miejsca w Jego planie. Nawet jeśli stajesz w obliczu burz, prób czy ciemnych czasów, Bóg obiecał, że będzie z tobą. On nie opuszcza tych, których wybrał. List do Filipian, rozdział pierwszy, werset szósty, podsumowuje to doskonale: jestem pewien, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, dokończy je aż do dnia Jezusa Chrystusa. Zaufaj, że Bóg nad tobą pracuje, nawet jeśli dziś nie widzisz jeszcze całego obrazu. Każdy krok, każda łza, każda modlitwa buduje coś wiecznego. Twoje narodziny były zaplanowane. Twoje życie ma sens, a twoja misja jest większa, niż kiedykolwiek możesz sobie wyobrazić. Dziś zapraszam cię, byś zrobił kolejny krok. Otwórz swoje serce. Przyjmij swoje powołanie i idź z pewnością, że Bóg, który cię stworzył, będzie cię niósł aż do końca.